Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w pierwszym odcinku z gry Postal 2 Share the Pain. Nie jest to dokładnie pierwszy odcinek, ponieważ miałem już nagrane bardzo dużo odcinków z tego, tylko że to była moja pierwsza seria. To nie jest seria jako seria, taka naprawdę seria, seria, która będzie się ukazywać regularnie, tylko w takie dni jak dzisiaj, czyli w dzisiejszą niedzielę miałem na dzisiaj tylko odcinek Stripes Ascent, a ja wolę, żeby codziennie ukazywały się dwa odcinki. Dlatego nagram sobie taki odcinek z tej gry, dlatego że dzisiaj grałem sobie z kolegą. Jakoś mi się <laughs> tak fajnie grało, więc stwierdziłem, że nagram sobie z tego odcinek. Taki krótki, jakiś, nie wiem, może 20 minut będzie miał. Szczerze przeminę te filmiki, bo mam je w dupie. Nie no, może ten zostawię. A wydarzy się tu coś ciekawego? Orkiestra Denta.
W mordę!
Dobra, pierdzielę to.
Na tej cholernej liście.
Jezu! Gorąco tu jak w odbycie
Dobra,
U mnie w to
diabła.
generalnie się tam
Kiedy
naprawdę
kłócili, nie mam zamiaru w sumie tam szukać tego.
przeprowadziliśmy się do piekła?
No i mamy zlecenie, które, no dostaliśmy od żony zadania, które musimy wykonać. Tak.
Spotkać się z Vincem.
Miałem wczoraj niezłego kaca.
Ale chyba pamiętam, gdzie pracuję.
W poniedziałki są trzy wyzwania, oczywiście, wyzwania, zadania.
Zgarnąć trochę forsy. Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było?
Pić mleko.
O, jest!
Dobra. Powiem od razu, nie mam zamiaru tak po prostu grać w tę grę, żeby wykonywać te zadania teraz. Po prostu trochę pozabijamy ludzi. Znaczy przy okazji wykonam te zadania, tak mi się wydaje, ale to nie będzie priorytet tak jakby tego mojego grania dzisiejszego. Jeśli seria wam się spodoba, możecie dać znać, może się wtedy ukazywać częściej, na przykład w każdą niedzielę. To też jest jakiś pomysł. No ale to już się zobaczy, jak tam wyjdzie. To już jak chcecie. Ja sobie będę grał co jakiś czas, może dzisiaj nagram nawet ze dwa odcinki i zostawię sobie na okazję, kiedy nie nagram czegoś, czy cokolwiek innego. W każdym razie tutaj się udamy. Mamy to sobie. Tutaj, hop, hop, hy, hy, hy. Wypadł z mojego domu. O, ci.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Stary.
O, będzie żygał. Patrzcie. Jak mu się odrąbię głowę. Szybko! Cholera, nie mogę trafić w głowę. O, i żyga samą szyją. <laughs> No. O, wkopałem go przez drzwi. To nie było fajne. Ja nie wiem, mogłem go zabić, mogłem na niego nasikać, mogłem mu wszystko, ale żeby go przez drzwi przekopać, tak przez środek, no to...
Nie, takiego telewizora nie da się zabić w takim razie. Troszkę, o, piłka. Ja. Je. Oż ty w dupę, skąd ty masz shotguna? Ja pierniczę. Ała, dobra. Mamy shotguna. To mi się podoba. O nie, wypaliłem faję zdrowia.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Shit, niechcący. Kick me, ja wolę na ciebie nasikać.
Oto bilecik.
Oż ty w dupę! <laughs> Masz, tu twoja głowa leży. O, a tutaj czyjaś inna, ale możesz ją sobie wziąć. Ho! <laughs> Masz tu. Ho! Cześć, gościu. Jep! O nie, nie trafiłem. Si.
O,
<laughs> No i się nie zżygał? O, jak pięknie poleciał. Masz skopa.
O, tak.
<laughs> Ja wiem, że ta gra jest brutalna, no ale cóż mogę poradzić. Taka gra. Nie każę wam tego oglądać. Dobra, masz szmato w ryj. Nie no, nie będę marnował amunicji na taką frajerkę. Ja, nie masz głowy, dobra. Przydałaby się benzyna. Gdzie jest benzyna? A już wiem, gdzie jest benzyna, bo chcę spalić trochę tam parę osób. Szkoda, że niechcący użyłem tej fali zdrowia. No, nie fajne. He. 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 Uff. Oni tak śmiesznie lecą, jak ich się zabije tak w powietrzu. O! Ja nie mam żadnej łopaty. Szczurze, nie hałasuj. Szczur gryzie klatkę, no cóż.
Przechodzę.
A, to sorry, to ta. To ta mi tutaj gada, że przechodzi. Gówno mnie obchodzi to, że przechodzisz. Gówno mnie to obchodzi. Szmato. Jeszcze na ciebie nasikam i kopnę jeszcze i będę sikał i kopał. Wszystko naraz. I co? Gówno mnie obchodzi, że przychodziłaś. Szmata. Zły pies. O. He.
He, he. Yeah! Z buta wjeżdżam! Jednym strzałem wyłamuję zamek. Je. Je. O, pięknie. Jep. He, co tu się dzieje? O cholera, przecież ten. Benzyna jest w tym drugim domku, w tym co byłem w nim za pierwszym razem. Zapomniałem. Już tam idę właściwie. Hop, bo tutaj więcej nic nie mam. A tutaj akurat wyjdziemy naprzeciwko tego domku. Ua. Jeszcze raz z buta wjeżdżam. Jep. O, tutaj dokładnie. Hop, hop, hop.
Koleś.
Vince chce się z tobą widzieć.
Dobrze.
Dzięki.
A ty dlaczego ty nie żyjesz? Ja tu byłem? Nie przypominam sobie szczerze. Kick me, okej. Masz jeszcze łopatą. Gdzie on zniknął? What the fuck? A tędy. Ja pierniczę. O! Gay party.
A co tam? I tak potrzebowałem wakacji.
No nie! Co się dzieje? Aha, on mnie złapał! Ja pierniczę. To ja nie wiedziałem, że on mnie złapał. Ja stałem, bo chciałem go podpalić, bo to jest Fire Club. No a dobra, to w takim razie uciekniemy z więzienia. Pokażę wam, jak się mniej więcej ucieka z więzienia, jeśli nie wiecie. Mamy tutaj tylko taki sprzęt, tak? Mamy zapałki i ręce. Nic nie możemy zrobić, ale mamy zapałki. A tutaj jest co? Alarm przeciwpożarowy. Trzeba zrobić coś takiego. Nie wyszło. I pięknie. Teraz wszystko się otwiera. Wszystko się otwiera, powiedziałem. I generalnie możemy uciekać. Co tu się dzieje? Radar. Radar może się przydać. Taka radar na przyszłość. Hehehehe. Sprawdzam te, bo niektóre takie się otwierają, bo są tajne przejścia gdzieś poukrywane. Kolejny radar i po co mi tyle radarów? Szczerze nie mam pojęcia, gdzie... Po kolejny, ja pierniczę. Nie mam pojęcia, gdzie ja teraz chodzę. Staram się wejść wszędzie. Tutaj już byłem. Okej, tutaj też byłem. Masz ma to. <laughs> Tutaj widzę nic nie ma. Tutaj również. Dobra, idziemy do innego pomieszczenia. Zaraz lecą się policjanci w sumie, więc średnio, że tak robię, a nie spierdzielam, ale zawsze można coś na tym zarobić. Właśnie jakiś taki kawałek pizzy. Co to cholera jest? A, to są krzesła takie dziwne. Pozdro. Co my tutaj mamy? Jeszcze nie było mnie tutaj.
Kolejny radar, po cholerę. Dwa pączki, no.
Nie czuję się za dobrze.
Aha, zaraz będziemy mieli zejście po fali zdrowia, niestety. Ten syf uzależnia. Jak to mówił nasz koleś. Tu byłem. Dobra, w takim razie idziemy tutaj sobie w lewo jeszcze. Posprawdzajmy, co tutaj się dzieje. A czy da się to zrobić jeszcze raz? O, da się. A to się potwiera? No! O cholera. Ja tutaj grzecznie stoję, tak?
Muszę przestać palić to świństwo.
No niestety. O! O! Będę strzelać, tak? A ja nie mam broni.
Auć!
Ała, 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 ała. Giń, o shit, o shit, o shit. <laughs> Jaka pała. Może są tutaj jakieś bronie są?
Wiedziałem, że to szkodliwe.
Ja.
Podejrzany w zasięgu wzroku.
O, zaraz będę miał zejście, to się przyda.
Uch, już mi lepiej.
Dobra. Już mi lepiej. Myślę, że... O, prawie cała pizza. Pozdro. Też miałem dzisiaj pizzę na obiad, jakby was to obchodziło, a wiem, że nie. Nieważne. Tak się chciałem pochwalić, wiecie, życie na bogato. Co ja wziąłem? What the fuck? Nie mam pojęcia, co to było, nieważne. Oż tyż... On ma...
Natychmiast się zatrzymać!
O cholera, on ma shotguna. A ja tu już byłem. O, fuck! Ja myślałem, że on za mną nie idzie.
Natychmiast się zatrzymać!
Nie wiedziałem, że on za mną idzie. Cholera. A tutaj, w prawo, okej. Byłem tu. Mam dziwne wrażenie, że tak. Wypierdzielaj mi stąd.
Stać!
No, umrzyj, frajerze.
Natychmiast się zatrzymać! Stać!
Nie. O, pięknie, dobra. Wejdę tu. O, czyżby to był jakiś prezydencki, kurde, ten? Strefa wybuchu, okej.
Natychmiast się zatrzymać!
Zaraz.
Natychmiast się zatrzymać!
A, tutaj jest, okej. Masz w ryj. <laughs> O, fuck! Tego się nie spodziewałem.
Wzroku. Natychmiast się zatrzymać!
Hu ha hu ha hu, jeb. Z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek. Magazyn. Tutaj mogą być moje rzeczy. Wow, faja zdrowia. No kij ci w dupę. Może ja go zabiję w ten sposób? Zabiję go?
Stój, bo... Stać!
Zabiję go w ten sposób?
Dobra.
Może w końcu zginie i wtedy będę miał przynajmniej jakąkolwiek broń. Nie wiem, czy tak się da zabić jakiegoś frajera. Jakby co to mamy faję zdrowia.
Jesteś... Aresztuję cię.
Tak jak patrzę, to chyba jednak się nie da. O cholera, dwóch mnie bije.
Natychmiast się zatrzymać.
Dobra, w takim razie ja to chrzanię.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej. Ten
Natychmiast się
Biorę to i uciekam.
szajs jednak działa.
zatrzymać.
Kij ci w dupę.
Na ziemię, bo cię rozwalę.
Mhm. O, pistolet! No! Co to jest? A! Dobra, uciekam. Wow, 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 wow. Teraz bez zastanowienia będą do mnie strzelać. Co to jest? Fuck! Fuck! Shit! Dobra. Jedzonko miał.
Dostrzeżono podejrzanego!
O shit.
Natychmiast się...
Dobra. Musiałem użyć tego. O shit, no chciałem mu jeszcze tak strzelić w ryj. No nie wyszło to najlepiej. Dobra. Exit, gdzie exit? A tam exit. Dobra. Musimy iść za exitem, tak? Żeby wyjść do wyjścia. Dobra, bo już tutaj wszystko mamy zbadane, no to czas kierować się do wyjścia. Tutaj nie ma exit. Aha, też jest, czyli może być w tę albo w tę stronę, ale chyba jest tutaj. Exit, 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 tak? Czy tam jest exit? Tu jest exit? Nie tu, nie. Aha, chyba jednak w drugą stronę, bo stąd chyba przyszedłem. Ale tam nie było żadnego przejścia, tam był kibel i nie dało się przejść. Chyba że ja tutaj nigdzie... Ha, tutaj to mnie nie było, rzeczywiście. Zbrojownia, tylko dla personelu. To mi się podoba. No. No really nie pozwoli mi wejść. Albo trzeba ogarnąć mundur, bo tam było napisane bez munduru nie ma broni. Albo po prostu się nie da. Archiwum. O, pewnie jedna z tych szafeczek jest moja cała. O, pokój przesłuchań. No cholera. O, szmata makler. O, w dupę, tutaj jest wejście.
Tu jest szmacia!
O, elo. A ja ją widziałem, jakim cudem?
Dostrzeżono podejrzanego.
A to głupie.
Podejrzany z zasięgu wzroku.
Głupie. Słabo dopracowane. Okej, wychodzę. <laughs> Nie wnikam. Magazyn dowodów. Moja broń. Ile faj zdrowia. Pistolety. Do widzenia. Yeah. Pięknie. Dobra, będziemy się niedługo zbliżać do końca, ponieważ 15 minut zaraz wybije. Znaczy już wybiło 15, już wybiło, ale 20 minut zaraz wybije, a tak mniej więcej 20-minutowy chciałem zrobić ten odcinek, ale jak siebie znam, to jeszcze mi się przedłuża, a na razie pójdziemy po prostu po mleko. I jak odzyskamy mleko, znaczy jak odzyskamy, jak kupimy, albo raczej ukradniemy mleko, to zakończymy ten odcinek po prostu. Tutaj musimy przetrwać trochę tych loadingów, bo jeszcze jeden nas chyba czeka, o ile mi się nie... Chociaż nie. Chyba już tutaj mogę kupić mleko, nawet nie pamiętam. Ach, aż sobie odpalę mapę. Tak, tu. Tu. No, chyba tak.
Podejrzany w zasięgu wzroku.
Jestem poszukiwany przez policję, to mi się nie podoba.
Co ty tu robisz?
Gówno! Oszczędzę cię, szmato. A jeszcze na ciebie nasikam i wtedy cię dopiero oszczędzę.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Dobra, teraz cię oszczędzę.
A, no to chodziło.
Okej. Jeszcze ci kopnę na dobranoc. Do widzenia. Wychodzę. Te dziwne odgłosy, które mogliście słyszeć, to niestety ktoś mi wtargnął do pokoju, kazał być ciszej.
Tu jest, szmaciarz!
Sam jesteś szmaciarz.
Natychmiast się zatrzymać!
Pach, pach, pach. Ach, myślałem, że nie zdążę strzelić, no ale... Dobra. Piernicze. Słyszałem cię. Powinienem cię zabić, ale mam dzisiaj dobre serce. Widać, że zabijam tylko...
Dawaj szmal, bo cię zatłukę.
What the fuck? To jest ksiądz!
Mi nie zrobić!
Podejrzany w zasięgu wzroku.
Jeszcze teraz będziesz mnie bił?
Stój, bo strzelam!
A ja nie miałem gdzieś shotguna?
Rzuć to, szmato!
No dobra, czyli oni generalnie... O shit! Dobra. Już mam broń. No szmato makler! Cholera!
Ale fail. Ojej, to był największy fail życia. Dobra, wejdziemy sobie. Nie da się tędy. No cóż, w takim razie podejdziemy tu i robimy tak. Give me my money. Dobra.
O Jezu, co tak capi? Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
I mleko. Ti, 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 ti.
Prościzna.
Ach, ta muzyczka, no ta muzyczka. Teraz mamy dwie opcje. A właściwie trzy. Chyba skorzystamy z tej trzeciej. Pierwsza opcja to jest stanie w kolejce, o której akurat nie ma, i zapłacenie za mleko. Druga opcja to jest wyjście ze sklepu. A trzecia opcja, czyli ta opcja, która nas czeka, to jest wejście tutaj. Czyli tylko dla obsługi. Niewierni precz, Habib. Dobra. I robimy tak. Tutaj robimy to. Tutaj sobie szykujemy faję zdrowia. Albo może nie faję zdrowia, ale to na pewno. Okej. I chociaż wstęp jest wzbroniony, to tutaj oczywiście wejdziemy. Hop!
No, to dopiero jest reforma systemu opieki społecznej.
O kurde, a ty skąd się tu wzięłaś? I tak, i to jest sprzedawca, którego mogliśmy zobaczyć wcześniej. Cholera, nie mam zbyt dobrego aima. No ile ty masz życia? O o. O shit. Dobra. Gdzie ten twój karabin?
Muszę przestać palić to świństwo.
No właśnie. Jeszcze się przyda ten karabinek. Cholera.
Syfnie się czuję.
No wiem, wiem, zaraz będziesz miał zejście i gówno mnie to szczerze obchodzi. No wyłaźcie do mnie laseczki. O shit, o shit! Aż taka ilość, aż taka ilość.
Faja zdrowia, jasny gwint, ten syf uzależnia.
Aha, bo to mnie pieprznęło, wiesz. Twoje zdrowie, zejście mnie pieprznęło tak mocno. Gdzie ono jest? Czy tutaj są jakieś skarby do zebrania? Patrzcie, synchronizujemy sobie punkt jak w Assassinie. Turururu. Ta muzyczka, dobra, nieważne. <laughs> Jep. Aha, tutaj byłem. To jest zasada Postala. Widzisz martwe ciało, tam byłeś chociaż. Dzisiaj w sumie obaliłem tę zasadę, ponieważ widziałem tam martwe ciało, a tam jestem pewien, że mnie nie było. <laughs> Pewnie shotgun tam, gdzie miejsce na kije.
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
No a jeszcze wszedłem do tej wanny, fu. Fuck! O, camper, campa. Cholera.
Niech ci się nie zdaje, że jestem nietolerancyjny. Zabijam przedstawicieli wszystkich ras. Porówno.
<laughs> Och tak, nasz koleś jest spoko. Gdzieś jeszcze nie byłem. I wiem o tym.
Już. O, ten szajs jednak działa.
O, właśnie tutaj. Ale jeszcze w jednym miejscu. O, tutaj właśnie. Dokładnie tak. Oż ty kurde! Skąd się tu wzięłaś?
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
Dobra, no to kupiliśmy mleko. Tak jest. A ty dlaczego do mnie strzelasz? O kurde, przez drzewo mnie zastrzeliła. Znaczy, nie zastrzeliła, ale próbowała mnie zastrzelić. Skubana. 22 minuty na liczniku i powiem wam, że to już jest prawie koniec. Spenetrujemy sobie jeszcze ten oto właśnie budynek. I poproszę was o ocenę. Czy odcinek wam się podobał? Czy chcecie serię częściej niż raz w tygodniu? To myślę, że częściej nie będzie niż raz w tygodniu, ale myślę, że jeśli powiecie, to będzie chociaż to raz w tygodniu, bo tak to nie wiem, czy się zbiorę i tak zrobię. Poza tym czasem coś mi może wylecieć w tę niedzielę i wtedy nie wrzucę tego postala, tylko coś innego. To będzie taka seria zastępcza, więc jeśli wam się podoba i zależy wam na tym, żeby seria pojawiała się częściej, to musicie dać znać. Ue. Oderżnę ci głowę jeszcze. Hop, hop, hop. No oderżnij się głowo. Dzięki. Hop. Czekajcie, będzie gol, będzie gol, zdążę? Czekajcie. Tutaj. I gol. Ale mam jeszcze lepszy. O, to jest idealne miejsce. Uwaga, uwaga, uwaga. Gol! Są tu jacyś ludzie jeszcze? Bo coś mi się wydaje, że jeszcze wszystkich stąd nie wywaliłem. Dobra, wbijamy na górę w takim razie. Tylko wezmę pistolet, bo coś mam złe przeczucie. Ha, jakaś lasencja. O ty szmatko. O, umarłaś? Jak to się mogło stać? Tak mi cię szkoda. Tylko jeden problem, bo wcale nie.
Tutaj już byliśmy. Wychodzimy przez okno. Kto schodzi drzwiami? Tylko jacyś frajerzy. Ciebie zabiję.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Co tutaj mamy? O! Widzę, że tu się da wejść. O, ciekawe. Kiedyś tutaj byłem, pamiętam, ale... Pamiętam, że byłem chyba tylko raz. Jakieś sekrety? Chyba nic specjalnego, żadnych sekretów nie ma. Chociaż może da się przejść jakoś po tym i w ogóle, to się zaraz zobaczy. Wyjdźmy tu. Aha. Czy tutaj nic ciekawego nie ma? Dobra, w takim razie, gdzie tu się wchodziło tak wyżej? A tutaj. Dobra. Sprawdzę tylko, czy da się chodzić po tych liniach napięcia wysokiego. Ponieważ widzę, że tutaj się da przejść, a przynajmniej tak się wydaje. I spadnę? Nie spadnę. O, tutaj to jeszcze nie byłem. No, ciekawy, ciekawy jestem. I gdzie tak dojdę? Do jakichś fajnych rzeczy, czy po prostu idę bezcelowo tutaj? Na dach sklepu? Tam to jeszcze nie byłem. Cholera. To jest może naprawdę zajebista sprawa. Jestem na dachu sklepu, jeszcze tutaj nigdy nie byłem, ale jaja. I co, i nie ma tutaj nic ciekawego, po prostu dach sklepu. Serio. Taka miejscówa. O kurde. No. Jestem z siebie dumny, odkryłem sekreta. Chyba że da się tutaj wejść normalnie. Fuck! Nie, miało być tak pięknie. Ale tutaj się nie da. O, da się. Cholera. No to już myślałem, że jestem jakiś super ekstra. A tu się znowu okazało, że jednak nie. <laughs> Dobra. Czyli powtórzę jeszcze raz. Jeśli seria wam się podoba i chcecie ją częściej, dajcie znać, dajcie chociaż łapę w górę, ale najlepiej komentarz. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!